Strzały i negocjacje. Ćwiczenia policjantów w Słupsku. Kilkudziesięciu policjantów ćwiczyło na ulicach Słupska w scenariuszu między innymi pościg za skradzionym samochodem i strzelanina, w której rannych zostało kilka osób. Taki scenariusz mógł wzbudzić niepokój okolicznych mieszkańców, ale takie ćwiczenia to konieczność dla funkcjonariuszy, którzy przyjechali z całego kraju.
Następuje ostrzał, oni mają broń automatyczną, broń automatyczną, ale zatrzymali się, są, stoją w miejscu, tak teraz. Daj mi tu wszystko, kogo masz.
Kilku policjantów rannych proszących o wsparcie to tylko jeden z wielu scenariuszy, z jakimi musieli się dziś zmierzyć funkcjonariusze dyżurni z całej Polski.
Dyżurny policji Słupsk, słucham. Gdzie pani się znajduje w tej chwili?
To właśnie od ich refleksu często zależy, czy pomoc nadejdzie w samą porę.
W którym mężczyzny napadnięty został parking leśny.
W tym celu policjanci z kilkudziesięciu komend z całego kraju bierze dziś udział w szkoleniach prowadzonych przez Słupską Szkołę Policji.
Stres jest bardzo istotny w pracy dyżurnego właśnie w służbie, na stanowisku kierowania, kiedy, jak tu można było słyszeć, dzwoni bardzo dużo, może dzwonić telefonów z różnymi sprawami, ale każda jest ważna, z tym, że jedna jest bardziej ważna, inna może być w danym momencie mniej ważna.
Ćwiczebny komisariat zawiera wszystkie elementy, które są na wyposażeniu prawdziwego. Znajduje się w nim recepcja, kilka dyżurek oraz areszt dla przestępców. To tu policjanci pod okiem instruktorów poznają nowe metody śledcze. Każde pomieszczenie jest wyposażone w kamerę, dzięki której można przeanalizować skuteczność dyżurnego.
Przyszli i mówi, żeby, że, że chce jakiś helikopter, to chyba jakiś wariat.
Najtrudniejszym jest właśnie wyłączenie swojego stresu z jednoczesnym szybkim podjęciem decyzji. My nie możemy, my nie, nie dostajemy akt na biurko, nie możemy, nie, nie zapoznajemy się z nimi dłuższy czas, żeby podjąć decyzję, tylko musimy decyzję nieraz bardzo, bardzo ważną podać w ułamku sekundy.
Tych zdarzeń jest w pewnym momencie ileś. To musimy nad tym wszystkim zapanować i też podjąć odpowiednią decyzję.
Funkcjonariusze uczą się opanowania nie tylko swoich emocji, ale i osób dzwoniących, dzięki czemu reakcja policji na wezwanie będzie jeszcze szybsza.
Dyżurny policji Słupsk, słucham.
Dzwoni zrozpaczona kobieta, dzwoni samobójca, dzwoni ofiara napadu. Zdarza się tak, że te zdarzenia przyjmowane są praktycznie jednocześnie i osoba, która jest na stanowisku dyżurnego, musi wykazać się bardzo dużym opanowaniem.
Ewentualny kontakt z ochroną.
Ten, kto myśli, że dyżurni pracują tylko przy telefonie, jest w wielkim błędzie. Muszą oni także uczestniczyć w zajęciach bojowych, takich jak strzelanie czy walka wręcz. Pamiętajmy o tym, dzwoniąc na dziewięć dziewięć siedem.